Cześć, witam Was serdecznie. Ja jestem już taki lekko zmytej wersji makijażu, bo e, no, z tyłu możecie słyszeć cyrki, które odprawiał mój syn, bo jest po kąpieli, jest głodny. E, jego tata go teraz kremuje. O Boże święty, tak, moje dziecko właśnie płacze za każdym razem, tak, jeżeli już płacze, to tak jakby go ze skóry obdzierali. E, no ale mamy taki, nazwijmy to, rytuał. E, kąpiemy go razem, ja go trzymam, bo mój syn zawsze w wannie szuka mojej twarzy, gdzie tam mama jest. A potem mój mąż go właśnie ogarnia, balsamuje i właśnie robi z nim to wszystko, bo ja nie jestem w stanie <laughs> nerwowo wytrzymać tego ryczenia i płaczu. Eee, I słuchajcie, teraz siadłam sobie, bo wiedziałam, że mam jakieś dziesięć minut dla siebie eee, i chciałam zobaczyć <laughs> wasze komentarze pod ostatnim filmem. I w tym momencie sobie uświadomiłam, że nie tylko nie wrzuciłam wam tego filmu, ale ja go chyba nawet nie zrenderowałam. Także zaraz się biorę do renderowania. Dzisiaj był taki fajny dzień, bo byli moi rodzice, była siostra mojego, mm, siostra mojego męża była u nas. E, no bo obchodziliśmy takie urodziny, zrobiliśmy mojemu e, mężowi. Było naprawdę bardzo, bardzo fajnie, mimo że to był pierwszy raz, kiedy dla gości gotowałam obiad, znaczy nie w życiu, wiecie, tylko z dzieckiem, więc to jest troszeczkę, śmiać mi się chciało, bo sobie tak poplanowałam wszystko, e, miałam wszystko już od wczoraj przygotowane i dzisiaj miałam tylko i wyłącznie przygotować ma- makaron las- do lasagne, e, bo miałam je z... A jeszcze się nie nakremowaliście? Zaraz przyniosę, tylko się nakremujcie. Mm, ciuchów zapomniałam małemu zanieść, zaraz zaniosę, ale dokończę zdanie, e, że mm, miałam zawinąć taki farsz w makaron z lasagne. No i słuchajcie, wszystko fajnie i ten makaron zwykle się tam gotuje ze dwa, dwie, trzy minuty, a dzisiaj każdy płat się gotował chyba po pięć minut, zaczął się mi sklejać ze sobą, także wiecie, zawsze coś jest. Jutro jest ten na szczęście poniedziałek, który mam nadzieję przyjdzie ta paczka, na którą tak bardzo czekam i mam nadzieję, że będzie vlog. Dzisiaj się jeszcze wzięłam za wystawianie rzeczy, tam leży, widzicie, cała kupa rzeczy i jeszcze kombinezonik małego, mm, zimowy. Eee, cała rzecz, cała kupa rzeczy, które chcę wystawić, znaczy nie chcę, tylko które wystawiłam na mm, O L X-a, ponieważ no, mój syn zaczął z tego wyrastać i o Boże święty. Dobra, idziemy im zanieść te rzeczy. No kto tutaj tak ryczy? Proszę, dostawa ubrań. Dostawa ubrań. No, e, które chcę po prostu sprzedać, bo uważam, że, że po co mi to, po co mam to trzymać. E, zostawiłam sobie tylko jedne body, w których mój syn wyszedł ze szpitala, no i te najmniejsze. Słuchajcie, trochę się zdziwiłam, bo naprawdę jest sporo rzeczy, w których mój syn nigdy nie chodził. E, albo ubrał naprawdę jeden raz właśnie na wyjście ze szpitala. E, w kombinezonie był chyba dwa razy tak naprawdę, może trzy, serio. Wyszedł ze szpitala i chyba na pierwszą wizytę u pediatry go wzięliśmy w tym. E, Tak to w ogóle w tym nie chodziło, no bo to nie był ten, ten okres. Dostaliśmy część rzeczy, jakiś rozmiar pięćdziesiąt ileś i dzisiaj w ogóle sprząta-, szukając rzeczy, bo chodziło bardziej mi o to, że w szafie miałam schowane te na sześćdziesiąt osiem centymetrów i chciałam je przejrzeć, w których rzeczach już będzie chodził. Eee, I zdziwiłam się, bo z tyłu w szafie miałam taką reklamówkę, którą dostałam od kogoś z rzeczami takimi używanymi. Jak je przeglądnęłam, to nie są złe rzeczy, ale ja wiem, że ja ich nie, raczej nie będę, mm, z nich nie będę korzystać, więc też wystawiłam. Eee, zobaczymy, czy pójdzie. Właściwie może Wam pod filmikiem wrzucę, mm, bo ogląda sporo mnie, e, jakichś młodych mam. Może któraś z Was będzie chciała sobie coś kupić używanego, to właściwie wrzucę Wam tego linka i tak ktoś, ktoś na pewno i tak zapyta o tego linka z O L X-a, bo tak jest zawsze, jak coś, e, coś o czymś się wspomni, więc po prostu mm, wrzucę Wam pod filmikiem. E, od razu uprzedzam, że po prostu mało rzeczy tam, raczej tam z Zary, z Mango, to są rzeczy ode mnie i z Nexta właśnie, takie, słuchajcie, takie dresiki, ja je dopiero kupiłam. Em, kupiłam dresiki z Nexta, mój syn ma jakieś długie, długie nogi, e, długie, tak, długie nogi, dobrze powiedziałam, nie długie stopy, tylko długie nogi. No i niestety te dresiki e, ponosił niecały miesiąc, takie widzieliście na zdjęciach na Instagramie na pewno, i szare, i granatowe. E, ja nie wiem, ile je miał razy każdą parę, może z pięć, ale to już naprawdę taki maks maksów, że pięć razy. I ostatnio zauważyłam, że nie dość, że są już o tyle odstają od kostki, to zaczęły go opinać, więc trzeba kupić nowe, więc tam wszystko wrzuciłam naprawdę w mega okazyjnych cenach. E, właśnie to mnie dziwi, słuchajcie, bo niektórzy ludzie mają takie podejście, że jeżeli coś się nie zniszczyło, nie wiem, zapłacić za to pięćdziesiąt złotych, to wrzucają to za czterdzieści pięć złotych albo czterdzieści. Moim zdaniem to nie ma sensu. Ja wrzucam mm, wszystko, jeżeli jest w mega dobrym stanie, za połowę ceny tego, za ile kupiłam. A w ogóle kombinezonik wrzuciłam chyba za siedemdziesiąt złotych. Mój mąż mówi, że oszalałam, bo kupiliśmy go za sto osiemdziesiąt, więc... No ale mówię, kto kupi, nie wiem, może ja tak mam podejście. Ja wolę, żeby ktoś kupił za siedemdziesiąt złotych i wolę mieć siedemdziesiąt złotych w garści, niż zostać z kombinezonikiem, za który dałam sto osiemdziesiąt i no co ja, ja w siebie go nie włożę. Um, a przy mojej chorobie nie wiem, czy będę miała możliwość jeszcze zostać po raz kolejny mamą, więc nie ma sensu e, trzymać takich rzeczy. Nie mam też w rodzinie nikogo, komu mogłabym to dać, a nie moja najmłodsza kuzynka pierwsza po mnie, której mogłabym to dać, ma teraz osiem lat. Także co, będę to trzymać przez jakieś dwanaście albo nie wiem, osiemnaście lat, aż ona będzie w ciąży. Nie ma sensu. Wolę to sprzedać i kupić małemu coś nowego po prostu. Także dajcie znać właśnie, jak wy macie, w ogóle myślę o nakręceniu wam filmiku o O L X-ie, bo ja całkiem rzeczy dużo sprzedaję, sprzedaję bardzo dużo książek, szczególnie takich naukowych, mm, um, jakichś ekonomicznych z mojego jakby zakresu e, wykształcenia, tak bym powiedziała, jakieś z wnioskowania statystycznego, takie rzeczy, więc Różne już miałam przygody, sprzedaję parę rzeczy. Właśnie może jutro wystawię też termoloki, bo yy, kupiłam je, słuchajcie, i użyłam je dwa razy. <laughs> E, I za chwilę minie niecały rok, od kiedy, no w czerwcu chyba, czy w lipcu kupowałam je i użyłam je dosłownie dwa razy. I ostatnio się o nie je zauważyłam i uznałam, że nie ma sensu. Też jakieś zaś sto pięćdziesiąt złotych. E, myślałam, że będę ich korzystać, a jednak mm, przy dziecku to już w ogóle nie mam czasu, bo to jednak zajmuje mi dużo więcej czasu. No i trudno, i lepiej chyba sprzedać i sobie po prostu kupić coś innego. E, albo oszczędzić i odłożyć. No. E, dobra, biorę się za to. Ten film będzie pewno, no nie, nawet nie jest taki krótki, już jest siedem minut, także nie jest aż tak źle. E, no, ale biorę się za zrenderowanie tego filmiku z soboty. <laughs> E, bo no serio, no zapomniałam o tym, więc pewno mm, nie uda mi się go wstawić dzisiaj w niedzielę, bo jak teraz go zrobię, to on się zrenderuje koło dwunastej albo pierwszej w nocy, także pewno go wrzucę albo nad ranem, czyli koło szóstej rano będzie, czyli ten będzie, no widzicie, we wtorek. Um, no chyba, że z jakimś cudem, nie wiem, szybko przyspieszył mi komputer i widzicie go w poniedziałek, ale szczerze, szczerze wątpię. Także życzę Wam spokojnego tygodnia e, i do zobaczenia. Dajcie mi znać z ciekawości, czy Wy macie jakieś fajne historie związane z O L X-em. Ja mam z moją koleżanką, mogłabym wydać książkę, naprawdę. Um, no, może nakręcę Wam taki luźny filmik, jakich różnych ludzi miałam do czynienia z O L X-em, ale hitem był dla mnie na przykład taki pan, który przyszedł w nocy odebrać coś mm, od nas za trzydzieści złotych i dał pięćdziesiąt. I mówię, że nie mam drobnych, ale on się nie ruszy. <laughs> On się nie ruszy, on chce dwadzieścia złotych. No a wiecie, sklepem nie jestem, więc wyciągnęliśmy mu y, drobne ze skarbonki, serio. Daliśmy mu worek drobnych i gościu jeszcze to liczył na korytarzu, czy na pewno jest dwadzieścia złotych. Szok. Eee, no, także czekam na wasze historie. Na pewno każdy, kto jest na O L X-ie, nie wierzy, że nie ma jakichś historii ciekawych. Także zbieram się, bo wiecie, mleczny terrorysta, słyszycie. Ehm, szaleję, chowam te rzeczy, biorę się za niego. Ehm, a potem mam wieczór dla siebie, muszę się pochwalić. Mój syn wczoraj przespał dziewięć i pół godziny. Znaczy przespał, przeleżał bez jedzenia. Bo trochę pospał, trochę nie. Ale no, jak jesteście w ciąży, to naprawdę módlcie się o takie dzieci. I sorry, że patrzę dzisiaj na podgląd. Eee, nie wiem dlaczego. No, ale wiem, że będzie, będzie was to wkurzać, bo mnie też to wkurza, jak ktoś nie patrzy w obiektyw, ale y, jak weźmiecie aparat taki z podglądem i zaczniecie nagrywać, to uwierzcie mi, wygodniej się patrzy w podgląd, bo macie wtedy w psychice coś takiego, że patrzę na drugiego człowieka, em, a patrzeć do takiego obiektywu to dziwnie. E, dobra, kończę, zabieram się za robotę i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!